Witam na moim kanale Tarot moimi oczami, a w szczególności witam wszystkie zodiakalne raki. Kochani, witam Was w tym nowym roku 2023 bardzo serdecznie, życząc Wam wszystkiego najlepszego. Kochani, przychodzę do Was z czytaniem kart Tarota, karty Lenormand, ale też i karty anielskich na styczeń przy okazji tej pełni księżyca w raku, która miała miejsce 7 stycznia. Jest to pełnia w Waszym znaku. Kochani, ale tak pokrótce, książkowo przeczytam Wam, co ta pełnia ze sobą niesie. Ona jeszcze ma na nas wpływ, ma działanie, bo pamiętajmy, że 3 dni przed pełnią i 3 dni po pełni ten księżyc jeszcze on na nas oddziałuje tutaj. Kochani, pełnia księżyca w raku to pierwsza pełnia księżyca po przesileniu zimowym. Zaczynamy powracać do światła, czujemy, jak unosi się zasłona ciemności, a światło tej pełni księżyca wreszcie pokaże nam prawdę. Światło księżyca w pełni, nasz przewodnik ukazuje wyraźnie ścieżkę, jaką mamy iść. Niech mocne, intensywne światło tej pełni pozwoli nam usunąć wszystko, co stoi nam na drodze do tego, co chcemy stworzyć i osiągnąć na początku tradycyjnego nowego roku. Jeśli naprawdę wczujesz się w swoje odczucia, wewnętrzne intuicje i mądrość serca, zajrzysz w głąb siebie, uzyskasz jasność spojrzenia na wszystkie potrzebne tematy. Sprawi to przewodnictwo tej marzycielskiej pełni, odczuwane sercem i intuicją. Podczas tej pełni księżyca Słońce pozostaje w znaku Koziorożca, więc do głosu dochodzą sprawy dla niego najważniejsze, jak wstrząsanie podstawami, długoterminowe wizje i ambicje. Do nich dodana jest energia raka. Praktyczna natura koziorożca ułatwi odnalezienie sensu w głębokich emocjach wzbudzanych przez księżyc w znaku raka. Pozwoli zrozumieć, gdzie utkwiłeś w miejscu i wskaże, gdzie, jak i komu rozdajesz swoją moc. Jeśli nie jesteś do końca przekonany i rodzą się w tobie wątpliwości co do właściwej ścieżki, wzbudź w sobie energię zręcznej kozicy górskiej i z nią przystąp do obmyślania swej strategii. Kochani, wykorzystaj pełnię księżyca w raku do sporządzenia jasnego planu Co należy zmienić. Spisz wszystkie zmiany, których chciałbyś dokonać w swoim życiu i ułóż plan, jak możesz to zrobić, nawet jeśli będzie on długoterminowy. Podczas księżyca zanikającego pozwól, żeby sprawy same się toczyły. Oczyszczenie swego domu. Jako że księżyc w raku jest mocno związany z domem, wykorzystaj ten czas na usunięcie z domu wszystkiego, czego już nie potrzebujesz. To odpowiedni moment, żeby pozbyć się rzeczy niepotrzebnie zgromadzonych i okadzić dom ziołami, na przykład białą szałwią, aby oczyścić energię. Zrzucenie z siebie pancerza. Niechaj ten księżyc oświeci wszystkie miejsca, gdzie otoczyłeś się twardym pancerzem chroniącym cię od lęku przed oceną, porażką lub odsłonięciem swej wrażliwości i słabości. Podczas księżyca zanikającego masz szansę łagodnie zrzucić z siebie tę zeskorupiałą warstwę, więc go wykorzystaj. Słowo klucz dla raka to czuję. Użyj metody szybkich skojarzeń i zobacz, co Ci przychodzi w odpowiedzi. Sformułuj jakąś intencję lub ułóż afirmację, rozpoczynając je od tego słowa, na przykład czuję się ze sobą jak w domu, czuję się zaopiekowany i chroniony, czuję się bezpiecznie pomimo swych słabości. A na co uważać przy księżycu w raku? Na zbytnią nastrojowość i niestabilność emocjonalną, unikanie stawania twarzą w twarz z problemami i kurczowe trzymanie się tego, co wiesz, że i tak musi odejść, wycofanie się i schowanie do swojej skorupy. A kryształy dla tego księżyca, które mogą być pomocne: różowy fluoryt dla emocji, karneol dla odwagi podążania naprzód pomimo strachu lub kamień księżycowy do pogłębienia współpracy z mądrością księżyca. Kochani, to tak pokrótce z tej bardzo fajnej książeczki, co ta pełnia księżyca w raku niesie. Na YouTubie jest dużo opisów rozszerzonych, gdzie możecie Państwo sobie zajrzeć i uzyskać więcej informacji. Ale kochani, właśnie za pośrednictwem tutaj dwóch kart, Lenormand, Tarota, kart Nobody's Card, jak wyrabiać w sobie te dobre nawyki, żeby otworzyć tutaj te swoje czakry, żeby był dobry przepływ tej energii. No i też tutaj anielska odpowiedź, zobaczymy, jaką ścieżką też, prawda, podążać, co anioły tutaj będą chciały pokazać na ten czas od tej pełni Księżyca w Raku do kolejnej pełni, czyli ten miesiąc, ten czas księżycowy. Zobaczmy zatem, co dla zodiakalnych raków tutaj karty Lenormand chcą przekazać, ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne. Co dla zodiakalnych raków? Dwie karty, poproszę. I dwie karty tarota. Kochani, powiedziałabym, że Wy oczekujecie jakiegoś szczęścia, zadowolenia, ale w Waszą stronę, powiedziałabym, idzie naprawdę coś dobrego. Idą dobre wiadomości. Spodziewajcie się też wizyty kogoś, ktoś, kto może wpłynąć na Wasze lepsze samopoczucie. Może tutaj też chodzi o Waszą karierę zawodową. Może to też tutaj przyjdą do Was dobre, dobre wieści, ale karty pokazały się bardzo, bardzo fajne. Zobaczmy jeszcze dwie karty tarota, jak tarot się chce tutaj wypowiedzieć. No właśnie, kochani, tak jak powiedziałam, tutaj wydaje mi się, że Wy będziecie inwestować w siebie, w swój rozwój osobisty, będziecie chcieli uzyskać stabilizację materialną, jak najbardziej. Mamy pazia denarów i króla denarów. Tu kursy, szkolenia, wszelkiego rodzaju to, co podniesie Wasze kwalifikacje, gdzie będziecie mogli czy więcej zarabiać, czy tutaj móc wykorzystać też i swoje tutaj poprzez te szkolenia, to co zainwestujecie w siebie, będziecie mogli wspinać się na wyższe szczeble tego rozwoju, tej kariery zawodowej. Także, kochani, tutaj będziecie podchodzić z sercem bardzo do tych zadań, przede wszystkim do troszczenia się o siebie. Tutaj też być może co po niektóre zodiakalne raki, powiedziałabym, że dostaną jak gdyby Informacje, ktoś do Was przyjdzie z wizytą, z pewnymi wiadomościami, które mogą postawić Was w takiej sytuacji, gdzie szybko, bez namysłu podejmiecie się pewnych działań. Karta kwiatów, bukietu i karta słońca jest dobrym znakiem na otrzymanie tutaj tychże wiadomości. Król denarów i paź denarów, czyli wchodzenie na wyższy level, wyższy poziom. Tutaj zadbanie przede wszystkim o tą swoją przestrzeń zawodową. Materia, pieniądze będą się liczyły, osiągnięcie sukcesu, będziecie chcieli się poczuć spełnionymi. Także tutaj ogólnie ten czas tej pełni księżyca, ten czas styczniowy, pełnia księżyca w raku, tutaj niesie Wam takie emocje, żeby rzeczywiście postawić na siebie, zadbać o tą swoją przestrzeń, o ten swój dobrobyt, żeby wykorzystać przede wszystkim też jeszcze mając pewne środki finansowe w jakieś dokształcanie się, albo może też chodzi tutaj, kochani, o przebranżowienie się, o zmiana kierunku w wykonywanym zawodzie, też coś takiego może tutaj być dla Was. Ale ogólnie, kochani, jeśli chodzi, to też Wasz dobry stan zdrowia tutaj nie będzie wzbudzał wątpliwości, będziecie tryskać energią. Być może będziecie planować wyjazd za granicę do ciepłych krajów, ale to oczywiście nie dla wszystkich. Tak jak powiedziałam, niektóre zodiakalne raki może będą też i chciały skorzystać z nauki, tutaj podjąć się właśnie kurs prawa jazdy, też coś takiego może być, też tutaj karty coś takiego sugerują, czyli to, co zainwestujecie w tym czasie w siebie, to po prostu jak gdyby zwróci się Wam z nawiązką, będziecie z siebie zadowoleni. Może też i Oczekujecie na jakiś prezent, na jakiś podarunek od kogoś i to otrzymacie, to do Was przyjdzie, kochani. Także ogólnie karty macie bardzo dobre, energetyka bardzo, bardzo dobra. Inwestujcie w siebie, korzystajcie z tego czasu, od tej pełni księżyca w raku do kolejnej pełni. Powiedziałabym, wyciśnijcie jak cytrynę z każdej sytuacji, która będzie się nadarzać, bo ona Wam przyniesie tutaj wszelakie możliwości, a droga do sukcesu będzie stała otworem przed Wami. Tu też, kochani, powiedziałabym, że jeżeli chodzi o związki te partnerskie, te relacje bliskie, intymne, może za wielkiego szału emocjonalnego nie będzie, ale kochani, będzie stabilizacja, będzie wasz partner czy partnerka może o Was zadbać właśnie od tej sfery, powiedziałabym, czy materialnej, czy tutaj będziecie obdarzani prezentami, z których będziecie się tutaj oboje wspólnie cieszyć, no i korzystać. Ale kochani, zobaczmy jeszcze, jak tutaj dla zodiakalnego raka z kart, Nobody's Card, jak tutaj wytworzyć w sobie te dobre nawyki, aby pootwierać te czakry, aby ten przepływ energii był naprawdę dobry, jak żyć świadomie, dobrze, mądrze. Zobaczmy, jaki tu będzie przekaz dla zodiakalnych raków. Ciało, trening. Jeśli nie umiesz latać, biegnij. Jeśli nie umiesz biegać, chodź. Jeśli nie umiesz chodzić, czołgaj się, ale bez względu na wszystko posuwaj się naprzód. Jednym z idealnych narzędzi do zmiany swojego życia są ćwiczenia fizyczne. Niech to będzie Twoją motywacją. I trenuj, rób pompki, przysiady, spaceruj, cokolwiek i zadbaj o swoje ciało. To jedyne miejsce, jakie masz do życia. Kochani, no właśnie, czakra podstawy tutaj jest ważna, aby się też uziemić. Tutaj też dieta, odżywianie, karta bukietu kwiatów o tym też mówi, aby no, funkcjonować jak na najlepszych obrotach, prawda, aby zachować tą energetykę, czyli też w sposób Zmiana żywienia, podejście, prawda, jeśli chodzi o dietę, to co przyjmujecie do swojego organizmu. Ale zobaczmy jeszcze, jak tutaj anioły się wypowiedzą, jaki tutaj będzie przekaz dla zodiakalnych raków na czas od tej pełni w raku do następnej pełni. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne. Kochani, poprawa zdrowia, inaczej być no nie może, czyli tak jak mówiłam, poprawa zdrowia tutaj. Jeżeli niektóre raczki nie domagały, to tutaj wasz stan zdrowia ulegnie zmianie na lepsze ozdrowienie. Kochani, to tyle. Taki przekaz krótki, szybki. Jeżeli chcecie uzyskać więcej informacji w czytaniu prywatnym, to pod tym czytaniem będzie podany mój numer telefonu do skontaktowania się ze mną, mój adres mailowy. Jeżeli będziesz miała takie życzenie, abym zrobiła dla Ciebie prywatne czytanie, to możesz się do mnie tutaj zwrócić. Ale kochani, jeżeli właśnie będziecie potrzebowali też uzdrowić jakieś sytuacje z przeszłości, coś, co wydarzyło się, coś, co może nadal wpływa niekorzystnie z przeszłości, może właśnie jeszcze Wasze zdrówko, zdrowie wymaga tak troszeczkę, aby Was postawić na nogi, aby odzyskać tą energię, to służę tutaj poprzez przekazy energii Reiki. Także kochani, numer telefonu do mnie pod filmikiem będzie wpisany. No i co, dziękuję pięknie za poświęcony czas, za wysłuchanie tutaj. Dziękuję też Państwu za to, że jesteście, że subskrybujecie ten mój kanał, że zaglądacie, że komentujecie, bo to Wy też tutaj wpływacie na rozrastanie się tego mojego kanału, że to, co ja właśnie tutaj tworzę dla Państwa na tym kanale. Dzięki Wam, że jesteście, że subskrybujecie. To tyle, kochani. Także dziękuję pięknie. Kreujcie tą swoją rzeczywistość jak najpiękniej. Otwierajcie się tutaj tą czakrę serca. Bądźcie otwarci na innych, przyjmujcie to, co do Was idzie, cieszcie się życiem, radujcie się. Dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.